Cześć, siemanko, z tej strony Agrokapi, witam was w kolejnym odcinku z ETS-a drugiego. Jak widzicie, siedzimy w innej ciężarówce niż Scania. A jest to taki pewien potwór, że tak powiem. Nie jest to nasze stare Volvo. Jak widzicie, jest to nowe Volvo, które wygląda otóż tak. A jak wygląda tak, to co możecie się spodziewać? Jaki transport będziemy przewozili? Ponadgabarytowy. Pewnie większość osób zgadło, więc w sumie bez zbędnego pierniczenia ruszamy po nasz ładuneczek, <clears throat> który mamy dosłownie kawałek dalej. Zaraz wam wszystko pokażę, tylko tak, tu se przelecimy. Wiadomo, klasycznie gramy na Winter Modzie, jak to ostatnio bardzo długi czas w sumie bywało. I tak jakoś dalej po prostu fajnie mi się na tym gra, więc dalej zimę mamy, że tak to ujmę. Fajna ciężarówka, 700 koni ma nasz potwór, więc no sami powiedzcie, że to jest jednak potwór. Ale czy sobie dzisiaj poradzi ze specjalnym ładunkiem wszystkiego, dowiemy się za krótką chwilę. Mogłem tędy wjechać, ale pojedziemy ładnie tamtędy, tak jak nas GPRS prowadzi. Czy ja tu mam skręcić? Chyba tak. Aj, troszeczkę źle się naddałem, ale nic się nie stało. I tak. Mamy godzinkę 11. I czy wyjedziemy z tym w dzień, czy w nocy? Gdzie to się robiło? G, tu powinno być G. Robimy sobie taki pewny myk. G set time to się bodajże pisało. G, podłoga, S, E, T. I teraz nie pamiętam, czy to było tak, druga podłoga. Damy sobie godzinkę 19. O, dziękuję bardzo. Godzinka 19. Jeżeli nie spierniczył nam ładunek, to będzie elegancko. Czekaj, bo to było z tych ładunków. No i jest nasz piękny ładuneczek, masywna techniczna część. Jak widzicie, no jest potwór, 44 tony, ale też mamy otóż takiego sprzęta, który waży 60 ton. I to jest teraz pytanie, co bierzemy? To jest szersze, więc powiem wam tak, bierzemy lżejsze, ale szersze po bokach. Więc ładnie się zaczepiamy, mamy godzinkę 23. Piękna cutscenka. Już te ładunki dawno wyszły, ale tak mi jakoś naszło, żeby sobie teraz nagrać. Normalnie to jest piękna sprawa. Nasze piękne Volvo. Pięknie tutaj chłopaki nas ładują.
To będzie piękna po prostu miniaturka z tego. Jak ten pilot przed nami ciśnie, tutaj pani sobie jakąś fotę robi. Chłopaki zabezpieczają, ten to w ogóle chyba przysnął. Tutaj ładnie zabezpieczają. I po prostu ruszamy. Tutaj mamy wskazówki, na przykład zmianę pasa. Żeby zmienić pas, tylny pilot zajmuje za nami pas, później przedni pilot, a my się wciskamy w nich. Wszystko rozumiemy. Kontynuuj. A, palimy. Koguty. I no co? Zaczynamy tą. A poczekajcie, jeszcze nie zaczynamy, bo mam jeden plan. Jak to bywa? Fota. Tutaj czy nie? Nie, no w trasie ładną zrobimy. A, sprzęgło wcisnę, bo mi zgaśnie. Dobra. O, powiem wam. Tu sobie pomalutku wyjedziemy. Ale pięknie to wygląda. Taki ładny zestawik, nasze piękne Volvo. Miałem przewozić inny ładunek, ale tak mówię, ten się napatoczył, uśmiechnął się do mnie, więc mówię, jedziemy z tym. Dobra, my jedziemy w lewo. O, policja tutaj blokuje drogę. Elegancko teraz, żeby tylko się z tym ładnie wyłamać, bo to jednak nie jest takie proste. I wiadomo, nasze kochane lewoskręty. Tą policją to byś, panie kochany, mógł zjechać na bok, no. A nie, żeś tak stanął do dupy. Ale spokojnie, nie bój się. A, traski wam nie pokazałem tak w ogóle. Z Luksemburgu ruszamy i lecimy sobie do Liego. Nie wiem, czy tak to się czyta, ale może być. Tutaj mamy taką jakby poboczną mieścinkę i do tej mieścinki sobie będziemy cisnęli. Traska króciutka, 2 godziny 37 minut. Jak widzicie, jedziemy w nocy, bo pewnie większość z was to wie, ale w sumie mogę wam powiedzieć, że takie właśnie ładunki ponadnormatywne, czyli po prostu inaczej gabaryty, mogą jeździć od 22 do 6 rano, poruszać się po drogach, więc żeby zachować ten realizm, po prostu tak zrobiłem, że przewinąłem sobie na 19, nawet 18 może być i macie po prostu wtedy ruszacie sobie w nocy ładnie. I bardzo fajnie. O, Volvo tutaj czuję. Krótka traska. O panie, ja tu teraz muszę tak się nie pilnuję, a tu trzeba się pilnować. Dobra, my sobie, wiecie co, my tu będziemy chyba środkiem cieli, bo to jednak, no właśnie o tym mówię. Ale mnie zaczepiło, ja pierniczę. A miało być tak ładnie, bez żadnej wtopy.
Ale co tam się stało? Czy mi naczepa zaszła, czy co tu się stało, że mnie tak zarzuciło? Chyba naczepa mi zaszła. Chyba naczepa mi zaszła po prostu. Widzicie, bo tu są zakręty, a ja się źle trzymałem, ale spokojnie już. Po prostu muszę teraz bardziej uważać, a ja jak się rozgadam. No, manewr zmiany pasa, no. Panie, ja tu bardziej bliżej z prawej strony nie mogę jechać, no co? Ja sobie cisnę środkiem, to co ja ci zmienię? Z której strony ci ten pas zmienię, gościu? Weź mnie nie denerwuj. Wiecie co? Ja tu bym sobie fotkę strzelił. Bo to może być w sumie fajne. Gdzie to studio fotografii? Tutaj chyba robimy taką z daleka fotę, czy tego też? A, dobra, ten niech się pakuje. No kurde, powiem wam, że trochę ciemno tu. Nasze piękne Volvo widać. Nawet Volvo nie zobaczycie, bo jest tak ciemno. Poczekajcie, a ja sobie mogę tutaj tak... O, a tak jakbym zrobił? Co powiecie na to? Ja sobie coś powybieram, czy tą nocną fotę wrzucić, czy tą zwykłą. <clears throat> Bo nie wiem właśnie, która fotka będzie lepsza. Bo jednak ta taka nocna będzie fajnie wyglądała. Ale chciałem też, żebyście widzieli, co w ogóle, jaki zestaw mamy. Bo wam nawet chyba nie pokazałem ciężarówki, a fajne malowanie mam. Teraz nie zobaczycie, bo jest o, ciemnica. Ładna ciężaróweczka. Bardzo ładnie zrobione. 8 minut ja już mam, a ja dopiero nawet nie przejechałem trochę. Dobra, teraz się sprężamy. 6 dych na blat. I ciągniemy tyle, ile fabryka dała. Tutaj landówka. Trochę może być ciężko się tu minąć z kimkolwiek. A dobra, już jednak nie będzie ciężko. <clears throat> O panie, na tym moście może se walniemy. Bo tu i zestaw zobaczycie. O, teraz. To będzie chyba najwięcej fot, jak ile zrobiłem. <clears throat> No w sumie tutaj tylko ten mnie się schował. Nie wiem, coś się wybierze najwyżej. Którąś fotę na pewno z tych wybiorę. Nie wiem którą, ale któraś na pewno wpadnie na miniaturę. Tylko będę musiał pokminić, którą wziąć, bo wszystkie mi się podobają. Ciekawe, ile zejdzie nam w ogóle ten transport.
Dobra, wrzućmy sobie te 6 dych na blat. <clears throat> Kurde, ale mnie... O. Kurde, ale mnie kaszlanie, kurde, kaszel wziął. Jeszcze wody gazowanej się napiłem, żeby w ogóle móc gadać, bo już coś to moje gardło nie chce ze mną współpracować. Ale no już w sumie do tego się przyzwyczaiłem, więc nie ma problemu. Dobra, ciśniemy. Na stacjach się nie możemy tu zatrzymywać, jak wieziemy taki ładunek. O no, no, dobre, no. Stań mi naprzeciwko znaku, no. Ja pierniczę, jacy ludzie, jacy ten trafik jest nienormalny. Ale w realu pewnie też tak by ci się zatrzymał. Tu masz znak, tu ci stanie naprzeciwko. Ja pierniczę. Dobra, gdzie ja miałem przywracanie tempomatu? O, tu. Więc mamy, kurde, 10 <laughs> minut, a ja bardzo małą ilość trasy zrobiłem. Ja pierdzielę. Tyle to zejdzie. Ale mamy czas. Mamy ciasiu, a ciasiu. Paliwa mamy, to możemy jechać. O, tu z górki jak zaraz pójdę, to nie wiem, czy pilot zdąży ten odjechać. Jeszcze będzie najciekawszy wjazd tam w ogóle. Bo tutaj przejazd to tam luzik. Gorzej tam <clears throat> z wjazdem będzie na miasto. To tak drogą to tam wieta. Się na luzie jedzie. Gorzej wjechać w sumie gdziekolwiek będzie. Ale to w sumie zobaczymy, zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu. O, no, super, ale nie chcę. O, jak ładnie współpracuje. Pyk go spycha na bok. Chyba lekko uderzyłem. No. Nie mogę się, jakoś tak, nie wiem. Przyjemnie mi się gada i po prostu jak nagrywam, to w ogóle nie zwracam uwagi, co tu robię. Tu po prostu sobie jadę dla przyjemności. A tak jak sam sobie gram, no to strasznie jestem jakoś taki ostrożny. A tutaj to, tu se pogadam, tu się pośmieję, tu jakaś wtopa, tu jakiś wypadek, no. Dla mnie to tam, może niektórzy wiadomo, mogą być źli za to, że łe, łe, realizm, łe, uderzył, łe, łe, jak on jeździ, nie zna się na przepisach, jak on może w to grać, ale mnie to tam zawsze powiem wam, lepiej jak coś, nawet samemu jak coś się ogląda, no to wiadomo, że lepiej się pośmiać, niż całą drogę tak jechać i tutaj dwie ręce na kierownicy, lusterka.
Bez słowa praktycznie. I sobie tak wiecie. No tutaj już za szybko będzie, trzeba przyhamować. O, tutaj autobus. Tu redukujemy. Nie no, tak się nie da grać, no. Po prostu to jest niewykonalne. Łapanie, dwójka. Dla mnie to jest niewykonalne. Ja muszę po prostu, ja się bawię, ja chcę się bawić, a nie. To jest po prostu zabawa, a nie jakieś tam pajacowanie. Lepiej się pobawić, pośmiać, niż siedzieć takim zdołowanym. I że o nie, uderzyłem. Co to będzie? Niedobrze, muszę zacząć od początku, bo uderzyłem. Nie, nie, ja tak nie jestem. Ja mam to, szczerze mówiąc, no nie jest fajnie, jak nagle takie jedziesz, jedziesz, 20% uszkodzeń, że co? Co tu się odwaliło? Ale <laughs> wiadomo. Lepiej się pośmiać, tak jak mówię, to już nie wiem który raz, niż siedzieć takim zdołowanym. Łopanie, tutaj jakiś przyjazd kolejowy. Łe, ale że poszedł. Nie wiem, po prostu jakoś, jak się samemu gra, to inaczej. Na przykład gram też nie jestem taki pobudzony i gram jakoś normalnie. A tutaj po prostu chcę pogadać, pośmiać się i jestem szczęśliwy z tego. Nawet, że tam <laughs> rozwaliłem się lekko, ale to olać to w sumie. Lekki wypadek każdemu się może zdarzyć. Nawet najlepszym, a ja najlepszy nie jestem, więc mam prawo większe do tego. O panie, tu to będzie Mortal Kombat. Dobra, tu trzeba, panie, wyhamować, żeby też nie było więcej wypadków. Bo będzie jechanie, gnojenie i takie tam. No dobra, idź, ostrzegaj, nie denerwuj mnie. Łe, panie, zgasiłem silnik przez przypadek. Tu sobie dwójeczka, nawet jedyneczkę wrzucimy. O, można zobaczyć teraz Wolwiaka. Łe. Dobra, tutaj trochę źle się... Dobra, pójdzie na luzie. Na luzie chyba wylecimy pod górkę. No i co trąbisz, baranie? Mhm, ta jasne. Co trąbisz? No wysiąść do ciebie mam? Czekaj, gdzie ja tu miałem? A. Fajnie ci? No. Uspokoił się. No, ciągnij Wolwiak, ciągnij, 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 ciągnij. Patrz, stoimy. Ja cię dupia. Ej, nie, nie, stój, stój, stój.
Panie, ruszę. Dobra, ja muszę wycofać i jeszcze raz się rozpędzić. Ale przygoda. Dobra, ja się po prostu... Co trąbisz? Jeszcze raz zatrąbisz, to ci pójdę i nakładę. Bo nie po... O panie, teraz to ja żem odwalił manianę. No, zgaś jeszcze mi. Ciężarówka mi zgasła. Ja pierniczę, co tu się odwala. Jeszcze kierownica gaśnie mi ciężarówka. Dobra, spuszczę się na luzie tam. Będę sobie tylko dohamowywał. Dziada. Ja pierniczę, jak mnie to denerwuje już. Jeszcze raz będzie mi trąbił. Widzi, że mam problem, że jestem ciężkim ładunkiem, ciężkim tutaj transport, robię bardzo ciężki transport, a taki gość... No, zgaś ciężarówkę, debilu. Ledwo ruszyłeś, a ty jeszcze ciężarówkę gasisz. Widzi gościu, że ciężki transport, tu problem ma z wyjazdem, a ten będzie jeszcze trąbił, bo mu się śpieszy wielki pan ze Skanii. Pani, sorry. <laughs> No, to wiadomo czemu. Nie no, dobra, żartuję. Jeszcze będzie jakaś pani oglądała i będzie zła. Oh, a nie! To ten z Iwego, kurde, z Ivedo. No nie, zgasiłem ciężarówkę. To ten pajac z Ivedo. Wypierniczaj. Gościu, ja Volvo jeżdżę, a ty Ivedo na mnie będziesz jakimś trąbił. Chyba cię... O, no patrzcie, jak koło już. Wyjdzie? Poszedł, dobra. Dobra, już czekam. Daj, znowu nie ruszę. Takie to wasze to czekanie. No, zgaś silnik, ale mi się przyciski rąbią dzisiaj. O, to jak ja czekam na tego debila, to ja sobie pyk i pyk zrobię. O. Co, już możemy jechać? Już lecimy? Bo ja nie mam czasu. Panie, ja mam 18 minut odcinka już. I znowu mi wali w odcinku. Jak widzicie, czasami mam takie jakieś odklejki. Transport na wesoło. Już tytuł odcinka nawet już siedzi. Pa, będzie mnie wyprzedzał. Co? No, no, wyprzedzaj, wyprzedzaj. Ci zaraz wyprzedzę.
Ale go tu skatowałem na tej trójce. <clears throat> No i co mnie wyprzedzacie, ludzie? Ja widzicie, z czym ja jadę. Ja mam tak ciężki ładunek, że wy o takim czymś to nawet nie śniliście jeszcze w najgłębszych snach. Z tym, co ja właśnie w tym momencie jadę. Już widzę nasz cel. Mamy 17 minut. Mam nadzieję, że w ogóle wam się będzie podobało takie coś. I że nie dostanę zgnojony za to, że powiedziałem takie rzeczy typu, że po prostu, że tak. Tak, dokładnie. Już zapomniałem, co miałem powiedzieć. Za to, że tak jakoś nie, po prostu nierealnie gram i w ogóle. Ja gram realnie, tylko po prostu teraz jakoś tak dobry humor mam. Że po prostu chce mi się pobawić, a nie. Jedź! Bo ja już zaraz powietrza nie będę miał. Mhm. No, zatrzymaj się jeszcze, tak. Weź się jeszcze zatrzymaj mi na środku. <gasps> Ja nie ruszę do tyłu teraz. Ja pierniczę, nie skupiłem się. Przecież ten debil mi tam jest. To ty uważaj! Przecież jak go smyrnę, to zaraz będzie... Ile ja tu jeszcze mogę do tyłu? Halo. Jeszcze mogę. No. A, zgasła mi ciężarówka. No, do tyłu chcę jechać! Kury. Kurde, no! Już się zdenerwowałem. No wczytaj punkt kontrolny, no. Ja pierniczę, no i co, nie udało się. Dobra. No, to niezły punkt kontrolny wy mi daliście. Przecież ja tu nie wyjadę. Widzicie, co tu się odwala? Ale nie ucieknę tą naczepą tak. Jak on mi tu jeszcze podjedzie, to ja po prostu wyjdę z siebie.
No i zamiast się wycofać właśnie w takiej sytuacji, to te debilne trafiki będą stały i tylko człowieka denerwowały. Nie powiem, ale jestem zły już. A no tak, jak szóstka jest wbita, no to jak ja mam jechać? Już prawie wyjechaliśmy. No co trąbisz, baranie? Jest! Jest! Udało się. Jedziemy. Aż mi się normalnie ciepło zrobiło, tak się zdenerwowałem. O, to nie jest nerwowy, wesoły. Nie wiem, jak już ten odcinek nazwać. O ja pierniczę, jak ja się zdenerwowałem teraz. No zagapiłem się, no kurde, zapomniałem, że to jest takie szerokie. I jakżem przydupił, no to ino roz. Tu znak ściągnę na pewno, czy nie ściągnę? Nie ściągnę nawet znaku. Dobra, wrzucę jedynkę, bo to... Ja... I czemu ja tu niby nie mogę wjechać? No patrz, na wprost bym wjechał i tyle. To nie! Utrudnijmy mu życie. No i na co się tu pchasz, debilu? A nie, no dobra, sorry. Myślałem, że to wjazd na firmę, przepraszam. I teraz najgorsza misja to będzie... Jaką miniaturkę tu dać? No, dojechaliśmy. W końcu, po długim czasie męki, denerwowania się, nerwów, śmiechu, płaczu, bólu, dojechaliśmy na miejsce. Odczepiamy i mogę wam życzyć jedynie miłej niedzieli. Do następnego. Pozdrawiam. Na razie, cześć.